Cześć, siemanko, witam Was ponownie na kolejnym swoim filmie. Nie mam się czym podcha- po, <laughs> nie mam się czym pochwalić z nadwody, ponieważ na razie bryndza z wędkowaniem, yy, ryby wcale nie biorą. Byłem na Zalewie Zegrzyńskim na zawodach spinningowych. Spinningowy w zawody wygrał facet, który złapał trzy okonki na boczny trok. My żeśmy się naszykowali na jakieś większe ryby, szczupaki, większe okonie. Łapaliśmy na przynęty miękkie, cykady, wahadłówki, obrotówki różnego rodzaju. Nawet przez siedem godzin żadnego puknięcia nie było. Także na Wiśle też już byłem parę razy ostatnio i bryndza nic nie chce pobić. Miałem jedno tam pobicie bolenia, który mi ściągnął gumę z haka, ale tylko szarpnął za ogon i to wszystko na tyle czasu. No ale nic, nie będę was zanudzał. Chcę wam przedstawić dzisiaj yy, takie tanie rzeczy, którymi można powędkować i naprawdę posłużą dobrze, i pokazać, że te rzeczy naprawdę są dobre, bo nimi wędkuję. Wszystkie te kołowrotki, które to le-, tu leżą, już nimi wędkowałem, już je sprawdziłem. Są to wszystko kołowrotki z Chin w cenach sto dwadzieścia, sto złotych, osiemdziesiąt pięć złotych, siedemdziesiąt siedem złotych. I teraz co? Chciałem Wam pokazać kołowrotek, który ostatnio zakupiłem. Z ciekawości po prostu kupuję tak z ciekawości, bo chcę sprawdzić, czy te kołowrotki naprawdę są coś warte. Kupiłem ich już, powiem Wam, mam ich już chyba sześć czy siedem tych tanich kołowrotków w granicach do stu, stu dwudziestu złotych, tam od, od, od siedemdziesięciu złotych. I wszystkie te kołowrotki, powiem Wam, że naprawdę jestem mile zaskoczony, bo nigdy w życiu nie kupowałem chińskich rzeczy. Mam y, rzeczy Shimano, Daiwa, kołowrotki, na które już od dawna wędkuję, ale te kołowrotki naprawdę miło mnie zaskoczyły. I teraz tak, ten kołowrotek to jest kołowrotek jakiejś firmy, firmy Fishing Fans, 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 Orka się nazywa. tysiąc pojemności szpuli, wielkość kołowrotka, wkręcana korbka, sześć łożysk, w tym jedno oporowe, Wykonany z jakiegoś tam grafitu, niby węgla, karbonu, jak oni to nazywają. Lekki, sto dziewiętnaście gram waży. Chodzi naprawdę dobrze, mięciutko, równiutko, nie huczy, nie szumi. Hamulec można regulować w szerokim zakresie regulacji. Gruby kabłąk, mocna sprężyna zbijająca kabłąk. Widać mały, ale mocny kołowrotek. Można użyć do lekkich metod spinningu, super lighta, super ultra lighta i takich innych, a także i do spławikówki można by było taki kołowrotek użyć. I teraz to, co chciałem Wam pokazać. Chciałem Wam pokazać, że te wszystkie kołowrotki, te hamulce, bo ktoś mi zwrócił uwagę, że śmiał się, że te kołowrotki mają do dupy hamulce, że to okazuje się pod rybą, że ten koło, że po prostu ten hamulec jest zły, zacina się tego. Ja stwierdziłem, że te hamulce bardzo dobrze działają, nawet pod małymi rybami, bo już sprawdzałem. Te kołowrotki, co tu leżą, już były przeze mnie używane i sprawują się bardzo dobrze. Ten kołowrotek jest zakupiony, jeszcze nie używany, ale w porównaniu z tymi wydaje mi się, że też będzie spełniał swoją rolę. I teraz tak, chciałem Wam pokazać taki mój test, mini test o wartości tego hamulca w kołowrotku. Użyję do tego takiej wędki, do której używam do wyrzucania sonaru od echosondy. Jest to wędka krótka, teleskopowa z Chin, ale jest naprawdę bardzo mocna. siedemdziesięciogramowym sonarkiem można rzucać, nie martwiąc się, o, że się złamie tą wędkę. Daję sobie radę spokojnie. <laughs> Zanim jeszcze przejdę do testu, słuchajcie, yy, pokażę Wam taki mini podbierak rozkładany, który ma tutaj siatkę gumowaną. Właściwie to gumow-, cała gumowana siatka. Rozkładany z rączką, tutaj z sówką, że można sobie go za spodnie yy, wsunąć, czy tam za plecak.
Raczej to jest taki podbierak do brodzenia, ponieważ jest mały, krótki, jakieś pstrągi, jakieś klenie w rzeczkach, gdzie brodzimy sobie w woderach i na takie rybki około do sześćdziesięciu, myślę, centymetrów, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu centymetrów, ale fajnie wykonany, niedrogi, czterdzieści chyba siedem złotych, czy zapłaciłem za niego, składany. Taki podręczny, gdzie można do paska sobie go zaczepić i sobie go ze sobą wziąć. Następnie takie woblerki, które wypróbowałem już nad wodą na rzece. Chodzą naprawdę rewelacyjnie, mają fajną pracę, taką dosyć agresywną. Nie gubią tej pracy. Schodzą na głębokość tak około metra, w zależności jak prowadzimy szczytówką, płycej, głębiej. Za te woblerki, za gdzieś osiem sztuk zapłaciłem dwadzieścia złotych, więc za jeden wychodzi dwa pięćdziesiąt, więc jeżeli urwiemy, nie będzie wielkiego obciążenia finansowego, tak jak niektórzy gubią woblery po pięćdziesiąt złotych i nad wodą zostawiają nieraz dwieście i więcej złotych z jednego wyskoku. I jeżeli kogoś nie stać, to powiem tak, te woblerki naprawdę dobrze chodzą i spełniają swoje zadanie, a kosztują grosze. dwa złote pięćdziesiąt groszy za sztukę, pracują naprawdę dobrze. Ładna akcja, nie gubią akcji. Różne kolory, przeważnie malowane w różnokolorowego okonia z pręgami. Może zobaczmy z bliska. Kotwiczki naprawdę ostre, jak zaczepi o palec, to już się trzyma. osiem kolorów, po dwa pięćdziesiąt za sztukę. Chyba nie będzie krzywdy, jak zostawimy w wodzie, tylko krzywda będzie dla środowiska. To na pewno. Bo każda zostawiona rzecz w wodzie zanieczyszcza nasze wody i zatruwa nasze środowisko. Następnie takie cykadki, które też łapałem na zalewie, na zawodach, próbowałem nimi. Niestety nic, nic, bo nic, w ogóle nic nie brało, było naprawdę kiepsko. Cykadki są w wielkości od trzech i pół grama i trzy i pół centymetra do wielkości tam dwudziestu gram i, i chyba siedmiu czy ośmiu centymetrów.
Ja wziąłem sobie pięciogramowe na okonia o czterdzieści milimetrów długości w sześciu kolorach. Potem pokażę wszystko, wszystkie te woblerki i te cykadki, pokażę, jak to z bliska wygląda. Cykadki wyszły po trzy złote za sztukę, więc też nie ma yy, krzywdy, tak? Cykady różnych w sześciu kolorach. Moje są akurat pięciogramowe, czterdzieści milimetrów długości. Pracują naprawdę zajebiście. Sprawdzałem. Polecam. trzy złote wychodzi za sztukę. Tutaj jest sześć kolorów, które można sobie wybrać. No i chyba pięć wielkości i wagi. I teraz tak, przygotuję sobie tą wędkę do tego testu, który chciałem zrobić i Wam pokażę, o co, o co mi chodzi. Już zamontowałem do tej wędki kołowrotek z plecionką. Wędki nie rozkładałem do samego końca. Zrobiłem tylko jeden skład, zostawiłem, ten najcieńszy, żeby ta wędka była naprawdę sztywna, słabo amortyzowała, yy, po prostu, żeby była mocna, żeby pokazać ten hamulec tego kołowrotka, yy, żebyście zobaczyli. Teraz tak, ustawiłem go lekko, bardzo lekko, na takie najmniejsze ryby, płotki, wzdręgi, tam okonki. I użyłem do testu, słuchajcie, plecionki takiej bardzo cieniutkiej pajęczynki. To jest, oni podają zero zero trzy. Kupowałem tą plecionkę w sklepie wędkarskim Pleciona. Podobno bardzo dobra plecionka na białoryb. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Będę musiał jeszcze tu dobrze ją tam sobie przypomnieć, bo już mam długo nawiniętą tą plecionkę na kołowrotek. Jest naprawdę cieniutka, jak włosek, ale jest bardzo, bardzo słaba, słuchajcie. Na koniec Wam pokażę, jak ona, jaka, jaki ona jest, tak do wglądu, jak ona jest, jakiej ona jest mocy. Teraz słuchajcie, mam ustawiony hamulec tego kołowrotka z chińskiego za siedemdziesiąt siedem złotych go kupiłem, bo tam jakąś jeszcze tam dodatkową promocję miałem, chyba dwanaście złotych czy trzynaście. Słuchajcie, to jest plecionka zero zero trzy. Naprawdę bardzo słaba plecionka, bardzo delikatna. Ustawiam na płotkę. Dobra. Przykręcamy hamulec. Ustawiamy go mocniej.
Szarpie. Szarpie. Ja, ja mam siłę chyba większą od ryby. Hamulec nie ma żadnych zacięć. Idzie. Szarpie. Słuchajcie. Szarpie, tak? Dobra. Teraz dokręcimy go jeszcze mocniej. Zaznaczam, plecionka to jest włosek, to jest yy, najcieńsza plecionka chyba, jaką yy, ja widziałem i używałem. Słuchajcie, już ciągnę, tak jakby to była ryba jakaś około, szarpała ryba około pięciu kilogramów, nie wiem. Tak mi się wydaje, bo naprawdę robię to bardzo mocno. Nie zacina się, w ogóle nie zacina się hamulec. Idzie pięknie, gładko. Dokręcimy go jeszcze. O, teraz wydaje mi się, że to jest już naprawdę spora ryba, no bo ja mam dosyć sporo siły. Szarpie. Wędka jest naprawdę sztywna, bo ostatnia szczytówka nie jest nawet rozłożona w tej wędce. Szarpie sobie, słuchajcie, przyjrzyjcie się. Teraz jeszcze mocniej dokręcimy ten hamulec. Teraz słuchajcie, spójrzcie na wędkę. To jest dosyć mocna wędka. Idzie. Idzie dalej z hamulca. Dalej szarpie z całej siły. No i teraz tak to wygląda. Naprawdę już ten hamulec jest mocno dokręcony. Walka z rybą jest na, naprawdę była wyczerpująca, bo aż ręka mnie boli. A zobaczcie teraz, pokażę Wam moc tej plecionki bez hamulca. Proszę. Zobaczcie. To jest niteczka. Słuchajcie. Zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie. Niech mi teraz ktoś powie, że chiński kołowrotek, tani kołowrotek ma zły hamulec. Według niego może tak, według mnie na pewno nie. Na tym chciałem Wam skończyć dzisiaj ten swój pokaz. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Subskrybujcie, komentujcie. Łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. Może uda się coś złapać, może uda się coś większego pokazać przy użyciu tego chińskiego kołowrotka. Zobaczymy. Wtedy Wam to na pewno pokażę. Siemanko.